Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj pokażę Wam łódź podwodną badacza dna morskiego i wcale nie chodzi o tę łódź, która zaginęła, choć temat rzeczywiście jest ostatnio mocno wszędzie nagłaszany, ale to nie to. Ten zestaw jest o czymś innym. 490 zł katalogowo za 842 elementy. Ten zestaw jest w al.to dostępny już dużo taniej, a jeśli chodzi o zawartość, to mamy tutaj aż trzy rekiny. Dwa mniejsze, jednego naprawdę bardzo dużego i jak doskonale wiecie, no ja do rekinów mam stosunek taki... Nie lubimy się. To znaczy, nie wiem, czy rekiny lubią mnie, ale ja to się ich lękam. Te klockowe są jeszcze do przełknięcia, ale jak widzę, że tam są takie sylwetki rekinów w tle, to już rzeczywiście powoli zaczynam się pocić. Nie dlatego, że na strychu jest ze 40 stopni, bo jest środek lata i po prostu jest tutaj totalna spiekota. To rekiny wywołują właśnie takie odczucia. Kto regularnie ogląda mój kanał, ten pewnie doskonale wie, że ja boję się rekinów. Jak widzę zdjęcie żarłacza białego, to po prostu oblewa mnie pot i nie ukrywam tego, mówię o tym otwarcie. Próbowałem z tym walczyć i niestety nie umiem tego wyeliminować. Jeśli chodzi o rekiny, tutaj na szczęście one są w klockowej wersji, więc te nie są mi straszne. No i co istotne, mamy dwa małe rekiny, ale też jednego naprawdę dużego, takiego dorodnego megalodona. Poza tym mamy też fosforyzujące rybki, mamy też takie świecące w ciemnościach elementy do meduz. Naprawdę zapowiada się to bardzo ciekawie i nie ukrywam, że seria LEGO City jakoś tak delikatnie zaczyna progresować, co bardzo mnie cieszy. Są tutaj też takie nawiązania do piratów. Teraz możecie też zobaczyć, jak prezentuje się w nieco innym ujęciu ten wrak statku. Mamy też zaprezentowane funkcje bawialne, które są umieszczone w tych wszystkich elementach do obsługi tego sprzętu, który tutaj się pojawia. Naprawdę prezentuje się to całkiem zacnie. W takim razie wysypmy zawartość. Ale poszło. Ale urwał, chciałoby się powiedzieć. Jeśli chodzi o największego rekina, tak prezentuje się cielsko megalodona bez głowy. Mamy tutaj jeszcze trzy duże elementy, ogromną felgę i swoją drogą zastanawiam się, do czego ona tutaj została użyta. No i mamy też elementy kadłuba. Jeśli chodzi o instrukcję, to ona jest schowana tutaj i została zaklejona klejem, a nie taśmą klejącą. Ja w takim razie dobieram się do zawartości i zerkniemy sobie też przede wszystkim na naklejki, bo jestem ciekawy, ile ich tutaj jest. Jeśli to wszystko, to bardzo dobrze się to prezentuje, bo naklejki są tylko 4, a instrukcja została podzielona na dwie części. Tutaj będziemy sobie budowali cały sprzęt do nurkowania, tutaj z kolei zbudujemy wrak statku z tą rekinią karuzelą.
W kadrze panuje chaos, to rzeczywiście prawda, ale ta historia dobrze się skończy. To nie jest wrak Titanica, ta łódź wróci na powierzchnię, natomiast to, co wydarzyło się ostatnio, nie było historią przyjemną. Na szczęście tę historię piszę ja. Zaczniemy sobie od mecha. Mech wydaje mi się, że jest wypełniaczem zrobionym troszeczkę na siłę. Mógłby być jakimś małym zestawem, ale jako uzupełnienie takiej naprawdę ciekawej łodzi i tego ładnie prezentującego się wraku, mech jest niepotrzebny. I zobaczcie dlaczego. Mech wygląda bardzo prosto. Myślę, że tutaj on od strony takiej technologicznej jest na innym poziomie niż łódź. No bo zobaczcie, tak ruszają się te jego niby nogi. Co do rąk, one są praktycznie bez funkcjonalności, no bo możemy nimi ruszać, ale ten ruch jest bardzo mocno ograniczony. Co ten mech niby może robić pod wodą? No bo co, opuszczamy go w ten sposób i co? I niby coś tam może kombinować, tyle że tak szczerze mówiąc ja po prostu tego pomysłu nie kupuję. Możemy sobie ten element podnieść, możemy go tutaj opuścić. To jest po prostu taka uproszczona wersja mechów Marvela i to właściwie tyle. Myślę, że możemy przejść do zdecydowanie ciekawszych części tego zestawu. Zobaczcie, jak prezentuje się wrak statku. A tutaj naprawdę dużo się dzieje i dobrze to wygląda, no bo zobaczcie, ile mamy tutaj koralowców, ile mamy tutaj elementów, które porastają skały i które tworzą fragment rafy koralowej. Mamy też ryby, które świecą w ciemnościach, ale mamy też bardzo ładnie wyglądające meduzy. No i poza tym to, co chyba najważniejsze w tym zestawie, mamy aż 3 rekiny. No i zobaczcie, te dwa mogą sobie tak cały czas krążyć. Wiadomo, że gdyby te rekiny kręciły się tak szybko, to pewnie zaczęłyby wymiotować, choć zastanawiam się, czy rekiny wymiotują. Nie wiem, nie będę tego sprawdzał, bo mi wyskoczą grafiki rekinów w Google i wtedy źle to się skończy. Tutaj mamy taki mechanizm, gdzie dużego rekina możemy sobie wypychać i możemy atakować ludzi, którzy tutaj podpłyną. No bo zobaczcie, tutaj, no umówmy się, że go nie widać, chociaż wiadomo, że widać tę wielką paszczę, no i tak ra. No rekin też pewnie nie robi ra, bo jak wiadomo ryby głosu nie mają, a rekin jest rybą, ale tak to się prezentuje. Możemy też zamknąć paszczę i wtedy w ogóle praktycznie go nie widać. Zobaczcie, jak on się tam czai w ciemnościach. A tutaj jeszcze mamy skrzynię ze skarbami i ogólnie rzecz biorąc tych skarbów jest nieco więcej, bo tutaj mamy jakieś sztabki złota, ale za rekinem znajdziemy też więcej sztabek, znajdziemy drogocenne kamienie, no a tutaj znajdziemy szkielet pirata. I to też jest fajne mrugnięcie oka, bo zobaczcie, że szkielet nie ma nogi, ale noga znalazła się tutaj, więc nie wiem, czy rekin go po prostu pożarł, ale nie całego, bo tylko chciał spróbować, jak smakuje noga. Najwidoczniej pirat nie był z tych smacznych. No i tutaj mamy też fragment statku. Co prawda już widać, że to jest mocno spróchniałe, mocno się rozpadło, ale bardzo ładnie opadło na dno i wkomponowało się we fragment rafy. Naprawdę udana konstrukcja, mnie ten pomysł się podoba i to naprawdę dobrze komponuje się z łodzią.
Z łodzią, która jest duża, jest solidna, jest naprawdę całkiem nieźle zbudowana. Zaczniemy może od tego, co mamy z przodu. A tutaj mamy dwa wielkie chwytaki, które bardzo dobrze działają. Lekko je ściskamy i one od razu się otwierają. To trochę kojarzy mi się z głową Demogorgona. Co do tych ramion, możemy je sobie naturalnie przesunąć na bok. Możemy też tutaj zajrzeć do środka, a tutaj znajduje się miejsce dla pilota, ale nie tylko on się tutaj zmieści, bo tam głębiej mamy zdecydowanie więcej miejsca. Możemy sobie zerknąć pod pokład, zdejmujemy sobie pokrywę od dachu, no i zobaczcie, mamy tutaj jeszcze jedno krzesło, tutaj możemy zobaczyć jakieś wielkie ekrany, jest troszeczkę sprzętu, który tutaj jest pozawieszany, tam mamy jakieś słoiki, naprawdę dzieje się tutaj bardzo dużo i pod tym kątem, jeśli chodzi o zagospodarowanie tej powierzchni w środku, naprawdę daje to radę. Tutaj też możemy sobie podnieść kolejny element, no i cyk, możemy wyciągnąć drona podwodnego, dokładnie takiego samego jak kiedyś były pokazane w wiadomościach. Kto śledzi na bieżąco informacje, ten pewnie wie, o co chodzi. A tutaj znajdziemy też te wirniki. Możemy sobie nimi obracać. Tutaj jest jeszcze jeden większy wirnik, który będzie napędzał łódź. W tym miejscu jeszcze znajdziemy więcej schowków, bo możemy sobie tutaj też coś tam pochować. Możemy sobie tutaj też coś zaczepić. Na przykład możemy holować tego nieszczęsnego mecha, którego wcześniej Wam pokazywałem. No i to właściwie tyle. Możemy jeszcze sobie tutaj bardziej to rozwalić, żeby wyjąć ewentualnie te takie jakby beczki, które tam są, ale szczerze mówiąc to nie wiem, po co te beczki tam zostały wrzucone. Chyba że to nie są beczki i jeśli jestem w błędzie, to dawajcie znać, co to jest, bo jak składałem ten zestaw, to tak się zastanawiam, czy to są jakieś beczki z czymś ważnym, z czymś istotnym, nie mam zielonego pojęcia, ale jeśli chodzi o łódź, ona naprawdę mi się podoba, tylko mam takie małe zastrzeżenie, bo tutaj można by było zrobić jakiś taki w centralnej części element, który powodowałby, że możemy ją sobie osadzić na fragmencie tej rafy koralowej, a ani to miejsce, ani to miejsce nie pozwala na to, żeby ona się nie przeważała. Możemy po prostu zdjąć tego tila 2x2, który tam się znajduje nad bocianim gniazdem i po prostu wtedy możemy w study wpiąć łódź, ale mimo wszystko przydałoby się, wiecie, takie miejsce, gdzie możemy sobie na szybko to założyć i od razu wyjąć. Przejdźmy do minifigurek. A tych mamy 6 i wśród nich mamy trójkę nurków oraz 3 osoby z załogi. I od razu moją uwagę przyciągnęły te włosy. Zastanawiam się, czy już wcześniej miałem z nimi do czynienia, bo nie przypominam sobie, a nie sprawdzałem w międzyczasie na Bricklingu, gdzie one mogły wcześniej się pojawić. O ile tak było, więc znowu, jeśli pamiętacie, dawajcie znać, a jeśli to jest nowy element, no to ja sobie w międzyczasie sprawdzę i już będę wiedział. Co do tego gościa, on wygląda jak lekarz, zapewne nim jest, no bo ma stetoskop, ma też jakąś strzykawkę. Tutaj mamy panią, która została ubrana w kapok. No a jeśli chodzi o trójkę nurków, to najbardziej podoba mi się nakrycie głowy u tego gościa, bo co prawda nie możemy tej przesłonki otworzyć, ale daje to naprawdę radę. No a tutaj mamy dwójkę bardziej klasycznych nurków i żeby nie było, mamy dla nich też włoski. Takie typowe dla Malfoja. Tutaj mamy też fryzurkę, którą bardzo lubię i jeszcze mamy takie niebieskie, krótkie włosy.
Właśnie o to chodzi w zestawach z serii LEGO City, żeby były bawialne, żeby też ładnie się prezentowały i tutaj ten zestaw spełnia te wszystkie podstawowe wytyczne. No bo jeśli chodzi o wrak statku, on prezentuje się naprawdę sensownie. Mamy tutaj fragment kadłuba, który po prostu opadł pod ziemię, który wkomponował się w rafę koralową. Ta też prezentuje się całkiem przyzwoicie. No i dodatkowo mamy tam trzy rekiny, a wśród nich naprawdę jedna dorodna sztuka. Co do łodzi, naprawdę ona mi się podoba. Jeśli chodzi o zagospodarowanie przestrzeni, jest bardzo dobrze, tylko absolutnie nie rozumiem, po co tutaj wciśnięto tego mecha. Ani to ładne, ani to funkcjonalne. Dodatkowo 6 minifigurek, całkiem przyzwoicie, wystarczająco do tego zestawu, do tego, co tutaj dostajemy. Myślę, że to daje naprawdę dużo satysfakcji w trakcie zabawy i ogólnie rzecz biorąc, to jest jeden z ciekawszych zestawów z LEGO City, które otrzymaliśmy wśród tych czerwcowych premier. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!